Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcineczek z Lostminer. <laughs>
Dzień dobry, tutaj jest też bambu.
Był update i są nowe tekstury.
Tak, który...
Bardzo dobre tekstury.
Tak.
Tekstury Full H D. O, jakąś kopalnię odkryłem.
X.
Jakąś długą jak mój...
Nieważne. Pomińmy ten...
Mo- może znajdziemy pająki jak w ostatnim odcinku.
No. Ej, włącz, błagam cię, to piwo.
Nie.
Robię patyki, robię patyki, robię patyki, robię patyki.
Robię patyki, robię ich bardzo. Czyli robię patyki, kopię drewno. Tak, na ostatnim odcinku mówiłem, kopiemy drewno, ale drewno się nie kopie, tylko ścina, ale ręką to raczej się kopie. <laughs>
Nie, nogą się kopie. Dobra, ja ścinam nam drewno moim drewnianym cezoret toporkiem.
Ej, nawet deski. Ej, nawet te deski, deski można.
O ty, ej, Jesse, Jesse, chodź tutaj do mnie, mamy tu koper.
Mo, wiesz, że mo...
Mamy tu koper.
Ten.
Shit, no i już. Jest.
Chyba zastopowało nam.
Serio?
No.
Nie dobijaj mnie.
Dobra, już, już załatałem dziurę. Y, dziurę.
Ale Domin, w sensie nagrywa się?
Nagrywa się spokojnie. Nie wiem, czy dźwięk się nagrywa.
To zastopuj.
Dobra, po małych problemach technicznych i upewnieniu się, czy mikrofon działa. Aha, Adam czeka na hosta.
Tak, Domin, co się podziało?
Nie wiem, może... Yy, o, wyszłeś. O.
Ha, player jest! Ej, trzecim X D.
Jesteś graczem trzecim! Yy, czyli Alex doszedł pewnie. Jako drugi.
Diamond, Diamond doszedł. X D. Diamond Cat.
Diamond, Diamond Cat.
Haha, X D.
<laughs> No, bardzo śmieszne.
X D, bo Lostminer mi nie odpowiada. Wykrzaczył się.
Wykrzaczył się jak ja podczas y, bi bicia się z Undying the Undying Genocide. Genocide już niedługo za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć
Lat. I jednego, jednego umarłego za dziewięć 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 lat i umarłego Jesse'ego.
złotych.
<laughs>
Bije się z papyrusem.
Ej, ale to się, ale to się na pewno nagrywa?
Na pewno się nagrywa, no.
Człowieku, to się na pewno nagrywa. Marek, to się...
Pa papyrus! Papyrus!
<laughs> Oraz John.
Papyrus nie! Zabij mnie, papyrus.
Tom, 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 to, dam, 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 tom, tom. Śpiewamy muzykę z ten.
Z naszej ulubionej gry pod nazwą U B U B.
Dobra, jestem już.
I pewnie zaraz piąty gracz joint. O! Mam achievement!
O.
Jej! Znowu skaczesz jak Spider-Man w tamtym odcinku.
Yeah, boy.
Przestańcie.
Jesse. Ej, Domin chyba...
Jesse tak.
Jesse potrzeb... Jesse, Jesse, potrzebujemy jeszcze jednego kobla. Kobl, kobleks. Muszę piecyk zrobić, dobra.
Co mam, co mogę zrobić?
Piec. W którym <laughs> ciebie usmażę. Dobra, przypalamy ko- Masz tego, masz paliwko?
Nie, mam ciebie na oku.
Ej, Jesse. Czy masz to, masz to gówno, czy nie ma? W sensie wungiel. Z zombiakami. Bo...
Dlaczego taki
Ej, Jesse, pomóż mi, bo mnie zombiak wali. La, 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 la.
dwóch zombie? Zaraz mnie też zabije.
Dam, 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 dam. Śpiewam sobie muzyczkę z Dragon Balla X D.
Serio?
Tak, to jest muzyczka z Dragon Balla, chyba T... T D I.
<laughs> Bardzo śmieszne nawiązanie do, y, do niemieckich y, do niemieckich tych y, kombi.
Haha, mega.
Idźmy z tym. A idź pan z kołem fortuny.
O dobra, mamy ten, mamy kobla, mamy kobla, mamy kobla.
W wersji demo. <laughs> Ej, mamy zboże, możemy zrobić z tego, wiesz, chleb, chleb.
Spoko, ja się, ja się chlebem zajmę.
<laughs> No.
Zrobię ci jajecznicę na obiad.
Strusie tutaj, no w sensie tutaj też jest. Adam tutaj...
Ej, wiesz ile ja mam drewna?
Tyle...
dwadzieścia trzy. Ludzie!
O, krowy! Mu, kurwa!
Myślę, że to zacenzurujesz.
<laughs> Mam nadzieję! Mu, kurwa!
Bo ja ci tego cenzurować nie będę. A jak będzie a jak będzie Robloxowy consent delayed, to ja nie odpowiadam za to.
<laughs> Sławna was! <laughs>
Sobie sadzimy, la la la.
La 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 la. I musisz to do pieca dać. Jak chleb.
<laughs> Nie, robi się ten, przepala nam się koper, ale strasznie powoli. Jesse, popatrz się, jak to się wolno przepala.
No, możemy upgrade'ować za końsy albo koło fortuny. No.
To koło fortuny zrób.
Mm, ale wtedy do reklama się wyskoczy. I może być crash jak w tamtym odcinku.
X D, ej, a pamiętasz jak w tamtym odcinku było tak, że... No, sam pamiętasz.
No.
Wszystko ja pamiętam, nawet pamiętam, jak byłem w miejscu, gdzie...
Jak byłeś małym chłopcem?
W miejscu, gdzie, gdzie jest fab...
Małym, małym, brudnym zabójcą.
Gdzie... Byłem w kraju, gdzie...
Goli mnie.
Byłem w kraju, gdzie, gdzie jest fabryka Passatów.
X D. Ej, dobra, ej, mamy dwa, ta, dwa,
Czyli w Niemczech. Dwa, dwadzieścia tysięcy hajsu na nowy samochód Jailbreak.
Jess, Jesse, ej, zrobimy sobie koperowy kilof, co byś na to powiedział? O, ty patrz, już mamy cztery, cztery ignoty.
To jest miedź!
Cztery miedzi. Widzisz, mam tu miedź, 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 miedź.
Nazwałem tamty odcinek Miedź, bo znaleźliśmy miedź.
Tak, a jeszcze srebro. Popatrz, mam miedź, miedź.
Tak wiem, srebro miałem.
Ej, to co, nazwiemy ten odcinek Miedziak? Miedź, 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 miedź.
Miedziak dwa.
Spamu... <laughs> Miedziak dwa, nowy film, już w kinach. Niom, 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 niom. Masz miedź, masz miedź. Będę cię prasować miedzią.
Tak, będziemy prasować y,
Zaraz ten, zaraz tu chlebek wrzucę. O.
chleb. A spotkamy gdzieś pająki? Nowa atrakcja w kinach.
Nie wiem, może, ale na razie mam mgłę z bąków <laughs> Jesse'ego.
<laughs>
Dziś odwdzięczam ci się. W tle słychać moje bąki. Ej, ty patrz, mam baga. Ej, popatrz, ja trzymam miecz w ręce, co nie?
No.
O, pauz.
O nie, gra się zapisuje i reklama jest.
Ludzie.
Nie robi się tak.
Pauzuje się gierka. Czego my tak bardzo nie chcemy? To pauzowanie się gierki. I ścinania wszystkich drzew i przed slime'em.
Wiesz co, wiesz dlaczego wyłączyłem P V P? Bo jakbyśmy walczyli, nie wiem, jakimś potworem, to bym ciebie uderzył.
Tak, to mogli, to moglibyśmy się...
To chyba dlatego wyłącz, y, można wyłączyć. O, mie miecz, miecz mi się zniszczył. Co ci...
Jaki drewniany?
Co... O, kotwica jest! Latarnia. Taka latarnia jest z Minecrafta i pochodnia y, podobna do mojego...
Popatrz.
Do, me, do mojego byto, pytona.
Jesse.
<laughs> Lakuje krew pierdami. Ciekawy, skąd się wziął ten pomysł.
Jesse, ja tu mam siodło do wiesz czego.
<laughs> To...
Dobra, ej, teksturki poprawili. Całkiem, całkiem.
No, zboże wygląda w sumie tak jak twoja <laughs> morda.
Cenzura.
<laughs> O, papyrus tam jest. Szybko idę skraftować yy, i, i po prostu skraftuję miecz sobie.
No, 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 no.
Przestań śpiewać soundtrack z Delta U B.
Z, two, z, twoje, z twojej dupy.
O nie, soundtrack z twojej dupy.
Naprawdę. O nie! Papyrus mnie bi! Nie! Nie, zombie! Zombie! Nie! Mam, mam pół serduszka. Zaraz ginę.
O, świetnie, mam tego.
Zaraz ginę. Zaraz ginę jak...
Halo.
Jak ty. Gdy, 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 gdy...
Dlaczego je... Gdy twoja dupa się zeżarła. Cenzura.
Nie!
Nie drzyj się tak.
Proszę. Super! Reklama, otwórz się na...
Otwórz się na nową dupę.
Cenzorę.
I zabij Papyrusa w Genocide Runie. Ta na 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 na.
Yeah, boy! To jeszcze burza. Burza.
Au, au, Jessie, Jessie, jestem w jakiejś kopalni pomocy.
Ada, mogę się nie kopać jak debil.
Na, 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 na.
Hmm.
Świetnie, coś mnie zabiło.
W sumie tak jak zawsze ciebie.
Coś mnie zabiło. Się zesrałem, je, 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 je.
Je, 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 je. Ej, robię chleb. Robię chleb. Patrzcie jak...
Jessie, pomóż mi! Ej, Jessie, błagam cię, skraftuj te, skraftuj latarnię. Bo wiesz, że da się je zrobić z y, tego szlamu?
Czy ty ze mnie żartujesz?
Tak.
Tak, dzięki za y, zakręć kołem fortuny i, i zdobywaj więcej pieniędzy. Tak jak w kole fortuny. Ten chleb ile się... I, i... O! Pierwsza bagietka na wyszła z chleb.
Nie!
Patrz, bagietka.
Ej, popatrz, co tu jest.
Patrz, bagietka.
Bagietka, nie, ja już więcej bagietek mam.
<laughs> A.
Jessie, dobra, to ja spadam, bo wziąłem swoje i to alter... O, burza, burza, burza z bąkami jest.
Zobacz. Popatrz, co ja robię.
Bo, bąkietka.
Bardzo
Memy.
Ja teraz, i teraz kleję tą muzykę w tych momentach.
Albo nie.
Przestań, tego nie wmontuję przecież.
Ludzie, ej. O nie, znowu bo...
O nie, uderzyłem w strusia, pędzi wiata.
No, no, znowu... Znowu ten, znowu bonko, bonko, bon, <laughs> bonko kata. Ej, gdzie ty widzisz tego strusia?
Adam.
Powiedz mi.
W dupie.
Przecież go nie ma.
Właśnie do nas idzie. Chyba ona zapomniał, ty debilu. O, zginąłeś. Co ty robisz?
Dlacz nic, nie reklamę.
<laughs> Wraca zaraz.
A!
Chciałem ci zebrać, ale już.
Struś, nie bij mnie.
Mam, mam jabłko przeznaczenia.
Struś, nie bij mnie, bo cię za...
Ej, patrz, to, to jabłko przeznaczenia staje się powoli y, złotym jabłkiem.
Jesse, ratuj mnie i zabij.
<laughs> Topować grę.
Świetnie, jabłkiem go zabijesz. Ej, dlaczego? Ej, popatrz, mam baga. Też mam jabłko.
To jabłko się staje, po, stało powoli złotym jabłkiem.
Jesse! Ej, to jest jakiś ten, to jest dziwne, popatrz, ja mam tutaj jabłko. Ja mam w ręce jabłko, chociaż go nie mam.
No.
To jest bug tej gry. Odkryliśmy buga.
Zlata nas!
O, i ten, i... Co to? Sam
Twój stary.
Gra zaczyna się powoli lagować.
<laughs> To bardzo lubimy. Bardzo, bardzo to lubimy. Bardzo.
To lubimy tak bardzo, jak nie lubimy siebie.
O, to jabłko się powoli zmienia w złote. Możecie zobaczyć na tym filmie.
Tak! <laughs>
Patrzcie.
I pomyśleć, że ludzie w to uwierzą. Na pewno.
I będą, i będą bić wszystkich, żeby mieć złote jabłko.
Złote gówno.
Ej, ja niby trzymam y, jabłko, a trzymam kilof.
Orsiler.
Fajnie, struś... Y,
Sprzedawacz tego. Popatrz. Sprzedawacz... Y... Czy da się jakoś rozdzielić te copper ignoty?
y, z... Ej, z ciebie krew leci, jak ciebie tak bije. Ale to oczywiście to tylko taka krew keczupowa. Sans oczywiście. Przestań śpiewać soundtracki z Delta U B.
Z Delta Dupę.
Z Delta... Z Delta Rune!
Z, dzia- z Jesse Room.
Zobacz sobie na film... Ej, Adam, zobacz sobie na filmie, jaki był ear rape.
Wolę nie wiedzieć.
Czyli gwałt uszu.
Mm. Dobra, ej, nie wiem, będziemy kończyć ten film, <laughs> czy nie?
No, mogliśmy na tym świecie grać.
No.
Ty leniwcu y, y, pospolity.
Ej, daj mi ten, daj mi ten, daj mi yy, szlam, daj mi szlam. Wyrzu- wywal go.
Nie ma szlamu.
Jak nie masz szlamu?
O! Gra mi pokazała klasyka teatru telewizji Apollo z Bellak.
Powinni ci płacić za te reklamy.
Tak, powinni mi płacić, ale włącz...
Ej, Jesse!
<laughs> Mówiłem, żebyś się ode mnie odczepił z błąkami. To ci teraz będę puszczał błąki na każdym filmie. Dobrze, że na filmie tego nie czuć.
Nie, to nie będę z tobą nagrywać, nie mam... Tak, dobrze, że wy tego nie czujecie.
O, jakiś nowy stwór, chyba to jest dinożar. Patrz.
Nie.
O nie, to jest jaszczurka ziejąca ogniem.
<laughs> Tak, bo się nażarła twoi, twojego nowo sprzedawanego sprayu bąkowego.
Nie, ona zjadła papryczkę chili i jeszcze tą zieloną.
Nie, ona nasrała na... Ej, za to chyba dostaje, dostaniemy serio, nie wiem. O nie, złote kwiaty, Jessie, złote...
Adam, uważaj na tą jaszczurkę, bo ona jest niebezpieczna jak wol...
Jessie, mamy złote kwiaty, mamy złote kwiaty, mamy...
Adam, gdzie ty jesteś?
Nic, zbieram złote kwiaty.
Gdzie ty jesteś?
W dupie zbieram złote kwiaty.
Adam! Adam, gdzie ty jesteś na serio?
No, mówię ci, zbieram złote kwiaty.
Patrz, co ta jaszczurka robi. Patrzcie, widzowie, co ta jaszczurka robi.
Żyg, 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 żyg. Ona, ona syra tęczą.
Patrzcie. Ona idzie, idzie i podpala jak, jak wielki jeden...
Tak, wiesz co ci powiem, ją się da załatwić, ale y, tym, z tym O, jest! Zabiję piętnaście szlamów za tysiąc hajsu. Yeah!
Nie, boy.
Okej, o, szlam, szlam. Ej, szlam się przyda, bo potrzebujemy na pochodnie.
No.
O, tak, jaszczurka z...
Why, hello there, old jaszczurka. <laughs>
Mam reklamę.
Mam reklamy. Dobrze, demotywację wyłączyłem na swoim kanale. Na swoim pierwszym kanale, nie, na drugim kanale.
No, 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 no.
Nie, lawza! Czekaj, jak ciebie... Ej, czekaj, stój w miejscu.
No.
Hero, fucking precious when you smile.
Nie, nie będziesz mnie tą kością.
<laughs> Bił! Nie, chyba obróć się. <laughs>
Jessie, mam dla ciebie prezent. Masz wolne miejsce w ekwipunku?
No jasne, że mam. Mam tyle miejsca, co mój odbyt.
No, to mam dla ciebie prezent.
<laughs>
Popatrz. Weź to.
Dobra. Tylko trzeba dać do tego kwiuta determinację i się stworzy skurwysyńskie nasienie.
Mam dość.
Tworzy się flały.
Flawy, który, który nienawidzi wszystko, bo jest jeden wielkim kwiutem bez duszy.
Dam, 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 dam.
Przenośnie i dosłownie.
Jessie, ej, serio, my dostaniemy jakąś demotywację za ten film.
O, ma marchewkę. Wiesz, co można z tą marchewką zrobić?
A ja mam...
Włożyć ci w dupę. <laughs> O, masz!
<laughs>
Grzybek muchomorek, a tak naprawdę to jest grzyb, którego można zjeść i się nie otruje.
Co proszę? A, no to teraz żrem go.
<laughs> No to ja zjem jabłko. Złote jabłko było, ale już nie jest złotym jabłkiem. A nam nam pyszne to jabłko było. Jadłem z pestkami, jeszcze z tym patykiem. Bardzo...
Jessie, sadzę tutaj złote kwiaty.
No to sadź te kwiaty w swoją dupę.
Naprawdę.
Nie.
Tak. Czekaj, obróć się. <laughs>
O.
Obróć się!
Twoją dupą.
Dobra, to znaczy marchewką muszę ci włożyć.
Ej, Jesse, ty, ty chyba nie chcesz wiedzieć, co tutaj jest.
Twój ojciec?
Nie.
Tak, widzę to, to, co tutaj jest po tym update'cie.
<laughs> Jesse!
Co on? Czym on atakuje? Nie zbieram swoich rzeczy, jakby co.
Nie, zbierz, zbierz, zbierz.
Nie, spokojnie.
Jesse.
On szuka, on rzuca, on jest y, tym, a, Kapitan Ameryka, no, bo rzuca, rzuca swoją tarczą.
<laughs> Ej, on się tutaj sojuszuje ze mną. To no, no, no. Szkoda, że potwory nie mogą walić siebie. O nie! Nie, co ja powiedzi-, co ja zrobiłem?
Dwuznacznie to zabrzmiało.
O, ty, ej, wiesz, że mogę czerwony barwnik zrobić? Chcesz czerwony?
Jej! Jej! Czerwony barwnik! Brzmi trochę jak moje odcinki.
<laughs> O, świetnie, zaraz mi się
Screenshot!
puściłam bąka.
Zro- Dam to na miniaturkę, wiesz? Wytnę jakoś to na miniaturkę.
Nie, ty złolu!
Musiałem. Nie wytr- mój mózg nie wytrzymał.
Ty badylu jeden! Ej,
Dobra. Róbmy coś poważnego. Na przykład, nie wiem, zdobywajmy żarcie.
róbmy...
Adam, wiesz co, bo musimy, bo jak sam tytuł wskazuje, to jest zagubiony kopacz i powinniśmy chodzić na sam dół. Czy ty budujesz to, co mam na myśli?
Nie! Nie, Jesse, wyłaź stąd!
<laughs>
Wyłaź stąd! <laughs> Ja tutaj się zakopuję.
Am nam nam pyszna blaszka.
Jak blaszka.
Z, z aut pokroju Opel.
Dobra, nie rozwalam to. Zrobię coś piękniejszego, tylko wtedy nie będziesz mógł swojego <laughs> kanału dać jako kanał.
Będę musiał to cenzurować.
Tak. Nie będziesz mógł wtedy dać.
Dzięki, Adam, za...
Nie będziesz mógł dać wtedy to jako kanał dla dzieci. <laughs>
<laughs>
Kanał dla dzieci, takich jak S M V cztery, którego polecamy, bo sami go oglądamy. Jest...
Po prostu śmieszne.
Jesse, przepraszam cię.
<laughs> Nie, nie, proszę.
No to już nie możesz dać tego kanału jako kanał dla, dla dzieci.
<laughs> Na pewno?
Tak, nie możesz.
Powiedzieć ci dlaczego.
Piękny jesteś!
<laughs>
Piękne arcydzieło! Nada się to, po prostu dam te dwa rzeczy na miniaturkę, czekaj. Ej, dawaj na górze. <laughs> Bądźmy. Ej, daj to zamiast drewna na samej górze tutaj ziemię.
No to jest właśnie ziemia, Januszu.
No to zamień to drewno. Tak, żeby mogło się dostać jakoś.
Ludzie, ej, co można zrobić z czerwonym barwnikiem?
Adam, proszę, zrób tak, żeby można było go na, wejść na to.
Okej, tak żeby można było na to wejść. Już się robi.
Dziękuję, teraz to zniszcz.
<laughs> Nie mądry. Nie mądry. Nie, panie mądry. Co tam odwalasz?
Spokojnie, zaufaj mi. Wtedy będzie można wejść na to.
Co to rozwalasz?
Dobra.
Jak możesz, kanibalu?
Czekaj. Daj mi chwilę. O nie, gra się zapisze. O nie! O nie! Bezpła- bezpłatne szkolenia offline. <laughs> O Boże, zjebałem.
Co ty zrobiłeś, człowieku?
Taki, taki level jeden, nie? Ej, chodźmy na górę. I, I weźmy swoje miecze.
Poczekaj i teraz.
Swoje bronie. Czekaj, stój w miejscu.
Ej, albo nie, daj, daj to na miniaturkę, dajesz, daj to na miniaturkę.
Posuń się. Dobrze. Nie skacz!
Sorry, przepraszam, nie mam...
Dobra, już.
Ja nie mam miecza, Januszu. Muszę sobie...
I wtedy to wytnę i też dam jako, dru jako drugi obrazek.
A da się jako drugi obrazek?
No, w sensie połączyć te dwa obrazki, które zrobiliśmy.
E, człowieku, gdzie jest kopar? O, właśnie.
E, dasz mi chleb?
Ma... Nie, nie dam ci chleba.
O ty chamie.
Nie, ej, poczekaj.
Zniszczyłeś ten!
Co zniszczyłem?
Dobra, już nieważne, już, już jest.
Popatrz, dobra. Żeby nie było.
Stworzył Adam miecz y, y, miedziakowy. No. Z miedzi.
Jesse, teraz będę ładniejszy. Popatrz, <laughs> jaką mam...
Masz bardzo ładny hełm, który nie ma ani trochę y, y, koloru kojarzonego z gównem.
Albo nie, dajesz, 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 zrobimy to ten, zrobimy z tego miniaturkę. Ty tutaj, ty tutaj, ty tutaj.
Z czego? Ale mogłeś to dać na czerwoną ziemię, ale w sensie ty... Dobra. Stoimy po dwóch stronach.
Tak.
Nic nie rób, czekaj. I jakoś to wytnę.
Tak, to...
Nazwę ten odcinek robienie miniatur do, do normalnych odcinków. <laughs>
Nie, do całkiem normalnych. To się nazywa do całkiem normalnych odcinków. Dobra, Jessie, to my chyba już to skończymy.
No. Pokazaliśmy, jak się robi miniaturki do różnych gier.
Nie, właśnie, że nie.
Właśnie, że tak.
Trzeba coś, trzeba zbudować coś na wzór tego, na przykład w Minecrafcie i zrobić sobie z tym screenshota. Ale jeszcze lepiej, jak się podskakuje na czubku tego, to już jest najlepiej. Nie, wezmę jakąś porządną miniaturkę, zrobię. Narysuję w Paincie.
Tylko, że na ko- tylko, że w kompie musisz to zrobić.
Dobra, no to musimy to kończyć.
Pa, narka.
Pa!